Siemanko, z tej strony Soul. Dzisiaj nagramy sobie odcineczek z Halloween. Z loteryjki oczywiście. Yy, mam przygotowanych troszkę masełek na tę oto okazję. Ale zanim zaczniemy, co trzeba się podzielić, co się działo przez ten okres, przez który nie nagrywałem nic. Mianowicie były sobie licytacje. Ogarnąłem sobie łuczek z trzysetny poziom z fizyka, a także broń na sto siedemdziesiątego pala od zimna i właściwie to były dwie najdroższe rzeczy, które kupiłem. Potem to jakieś były jakieś, jakieś pierdołki, herka na jakieś redfrakcje i tak dalej. Także to tym się nie przejmowałem w sumie. To i tak będzie w sumie użyte do ulepszeń, także. Następna sprawa, co było, to grzybobranie. Ogarnąłem sobie dość trochę błogosławieństw, przynajmniej na questy sto dziesięć. Ogarnąłem sobie ich ponad osiemdziesiąt, już mam siedemdziesiąt dziewięć, ale tak event się kończy za sześćdziesiąt osiem dni, także mogę sobie używać nawet po dwa dziennie w niektóre dni. Także na pewno level dzięki temu będzie szybciej leciał, a również i mam esencje legendarne, inne boga heroiczne, nieheroiczne. Mam naprawdę tam sporo, ale nie będę specjalnie pokazywał tego. Tutaj zrobiłem sobie miejsce w torbach. Będzie otwierane, że tak powiem, pięćdziesiąt kuferków dzisiaj. A następna sprawa, co jeszcze z takich nowości, które musiałbym powiedzieć? No to tak, co do ulepszeń, nie ulepszam na razie nic, bo uznałem, że nie opłaca mi się. Znaczy powiem tak, ulepszam pierek, który będzie za jakiś czas już na plus jeden wbity, bo tam już jest prawie cztery i pół paska chyba. Naszyjniczek, który też już ostatnio kupiłem sobie od Klanowicza. Już mam na plus jeden i tam już jest chyba jeden, jeden pasek. O ile się nie mylę, ponad jeden pasek, czyli paska chyba. No reszta nie ulepszam, bo są to topkowe legi. Co do klatki, zbieram sobie cały czas pieniążki, żeby to złożyć. A de facto mam jeden kamyczek w depo, który zlota mi zastępca, także coraz bliżej do tego, tej zbrojki, ale myślę, że chyba z tych nowości najważniejszych informacji to by było na tyle. A teraz lecimy z loteryjką, także wiemy kufereczki.
Jest piątek, ja chcę się wybawić. Lecę na wiksę, zabieram ziomali. Wódka przed klubem, bo trzeba się wstawić.
Ha, mieć dobrze na bani, wpadamy na parkiet, by trochę poszaleć.
Postanowiłem, że wydam
Kolejne szoty czekają na barze, badać tequila i lecimy dalej, stop.
tyle serek, żeby kupić po sto pięćdziesiąt kuferków.
Bo ujrzałem damę, jest jak bogini i rusza się fajnie. Ciało modelki tej nocy jest sprawdzę, ma oczy brązowe i serce mi kradnie.
No i co, lecimy z koksem, jak to powiadam w swoich filmach.
Jedno spojrzenie i ta dziunia ma mnie, jak ona to robi, po prostu zagadka. Pijemy tequilę, chce do mnie zabrać.
Musicie też wybaczyć, bo troszkę będę cicho gadał, bo jest dość późnawo już.
Dzień jak aniołek, a w nocy przez diabła. Czuję się tak, jakby to była bajka.
A nie chcę pobudzić tutaj domowiczy moich. Dobra, lecimy z koksem. Pierwszy kuferek. Bankiet.
Czuję się tak, jakby to była bajka.
Skamieniałe jajko. Co to jest? Kliknij dwukrotnie, przyciągnę swojego ubrania, by go otworzyć. Aha, to jest chyba te golemy, co tam było, tak?
Wow, a co to za stan? Alko już wjeżdża, ja wjeżdżam w dans. Mała, zaczekaj, chodź ze mną i tańcz.
Dobra.
Noc jeszcze długa, dziś nadal trwa.
Koloski, heroiczny strój.
Wbijamy na parkiet, a ludzi są setki. Każdy się bawi, bo chce się rozkręcić.
Dźwiałki.
Tu same są koty, nikt gorszy, nikt lepszy, więc dawaj tu mała i weź tyłkiem kręć mi.
Dobra, to taki średni losik.
Klimat, zabawa i ciary na ciele. Koniec imprezy, wbijamy do ciebie.
Inne widzenie, ojej.
Pokaż mi diabła i daj siebie więcej.
Słabo na razie, słabo.
Ty jak narkotyk, więc chodź już cię wezmę. Złapałem już stan i mogę oszaleć. I jest mały problem, bo się zakochałem.
Tragedia, tragedia.
Jak to zrobiłaś, opowiedz nad ranem. Ślady na plecach, nie chodzi o znamie.
Dobra, to będziemy sobie od razu otwierać. Na razie już sypię totalne gówno, że tak powiem. Nie ukrywam.
Czuję się tak, jakby to była bajka.
Tragedia, póki co tragedia. Dwie smoczołuski. Co? Ten lot ujdzie, no ale to i tak dalej jest tragedia. Dobra. Berek, kamień, no i to jest, to jest losik, który Soul lubi najbardziej. Losik, który Soul lubi. To sobie zużyjemy. Dobra. Kolejne skamieniałe jajo. Ciekawe, czy to się będzie dało wymieniać u tego typa. Skamieniałe jajo, wyzwanie. Sobie tutaj. Kości. Kasa. Dwa razy pył. Sobie zużyjemy. Wszystkie wyzwanie.
Leczenie. No na razie średnio, leci średnio.
Crazy. Never have I ever met somebody like you. Used to be afraid of love and what it might do. But goddamn, you got me in love again. You got me
Na razie kompletne gówno leci, także
you got me in love again.
przynajmniej będziecie wiedzieć, czy to się opłaca robić, czy nie. Tragedia, tragedia, tragedia.
My tears fell harder than rain. Scared I would take my broken heart to the grave. I'd rather die than have to live in a storm like before.
Panie łuski.
But goddamn, you got me in
Kolejne łuski, pył sobie zużyjemy.
the heavens right here, baby. Touch me so I know I'm not crazy. Never have I ever met somebody like you. Used to be what it might do.
Łuski wyzwanie.
But goddamn, you got me in
To już mamy połowę kuferków.
You got me in love again. You got me in love again. You got me in love again.
Dobra, kolejne nic.
I can't believe, I can't believe I finally found someone.
No, na razie tragedia.
In disbelief, 'cause you're the one that I want. I can't believe, I can't believe I'm not afraid anymore. Goddamn, you got me in love again.
To by zaczęło to sypać, bo już się zaczynam denerwować. Ile to jest? dwadzieścia pięć szukajek, dobra.
I never thought I'd hear my heartbeat so loud. I can't believe there's something left in my chest anymore.
Te bogate są do dupy. Och, co to za losy w ogóle? Co to za losy?
Me in love again.
No w końcu coś oddało, nie? <laughs> Nie no. Chyba że gierka wyczuwa, że Garmory wyczuwa, że o takiej godzinie się chyba nie robi loterii. Na razie to leci, no... Nie ukrywam, leci totalne gówno i tragedia. Dobra, zużyjemy sobie te smocze łuski, żeby było miejsce. Dobra, to jeszcze, gdzie tu są te smocze łuski? Tu. Dobra. Trzy smocze łuski poleciały. O ty kurde.
Hmm.
Och, ale shit leci, ale gówno.
Mm. Uh, yeah.
Nie wiem, co z tymi z kamieniem.
Time is money, so don't fuck with mine.
To jest do wyrzucenia moim zdaniem, bo ja tego nie będę używał w ogóle.
See him out with my girls, I'ma have a good time.
Był.
Step back with your chit chat, killing my vibe. Oh, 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 oh. See, you can't get too much of a good thing. Mm, so I'm here dressed up in the finest things.
Och.
Well, please hold your tongue, don't say a damn thing. Mm-hmm. See your iPhone camera flashing. Please step back, it's my style, you're cramping. You here for long, oh no, I'm just passing. Do you wanna drink? Nah, thanks for asking. Ooh, nah, nah, yeah. Don't act like you know me, like you know me, nah, nah, yeah.
Zostało mi pięć kuferków jeszcze.
I am not your homie, not your homie. Ooh, nah, nah, yeah.
Szwalenie stroju.
Don't act like you know me, like you know me, nah, nah, yeah. You don't know me, oh yeah. Ooh, nah, nah, yeah.
Och, dwie smocze łuski.
Don't act like you know me, like you know me, nah, nah, yeah. I am not your homie, not your homie. Ooh, nah, nah, yeah. Don't act like you know me, like you know me, nah, nah, yeah. You don't know me, oh yeah.
I mean, we could throw shapes together, but it doesn't mean you're in my circle.
No i na zakończenie kamyk.
Yeah. Uh.
No to no szału nie ma.
Cruise through life and I'm feeling on track.
Tak się zakończyła nasza loteryjka. Szybko.
If you can't keep up, then you better fall back. Uh, Cause money look better when I see it all stacked up. Ooh, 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 ooh.
Dobra, nie wiem, czy ma sens, to sobie jeszcze zużyjemy.
See, you can't get too much of a good thing.
To są ucieczki.
Mm, so I'm here dressed up in the finest things. Well, please hold your tongue, don't say a damn thing.
Powiem wam tak. Czy mam miejsce, żeby to otwierać?
Mm-hmm. See your iPhone camera flashing. Please step back, it's my style, you're cramping. You here for long, oh no, I'm just passing. Do you wanna drink? Nah, thanks for asking.
Widzę, że chyba się tu znajdzie miejsce. Dobra, otworzymy sobie jeszcze te kupony.
Ooh, nah, nah, yeah. Don't act like you know me, like you know me, nah, nah, yeah. I am not your homie, not your homie. Ooh, nah, nah, yeah. Don't act like you know me, like you know me, nah, nah, yeah. You don't know me, oh yeah. Ooh, nah, nah, yeah. Don't act like you know me, like you know me, nah, nah, yeah. I am not your homie, not your homie. Ooh, nah, nah, yeah. Don't act like you know me, like you know me, nah, nah, yeah. You don't know me, oh yeah.
Dużo tego to...
Right here, just slow down.
Ja mam punkt sto dwadzieścia, tak gówna. Gówna nie Boga. Ja nie potrzebuję P O. piętnaście tysięcy smoczych łusek. Dobra, idziemy sobie do Itan. Jestem ciekawy, czy ja sobie wymienię. Czy te skamieniałe jajka da się zmienić na samo samorodki. Orczy kocie, nie wiem co to jest na serce. Aha. Dobra, wymienimy sobie to jeszcze szybko. To, co mi jest niepotrzebne, czyli wieków.
I still hear your voice when you sleep next to me. I still feel your touch in my dream. Forgive me my weakness, but I don't know why. Without you, it's hard to survive. 'Cause every time we touch, I get this feeling, and every time we kiss, I swear I could fly.
Miałem tam pieśń jakieś, chyba ta.
Can't you feel my heart beat fast? I want this to last. Need you by my side. 'Cause every time we touch, I feel the static, and every time we kiss, I reach for the sky.
Dalej, bo tego nie widzę.
Can't you hear my heart beat so I can't let you go?
Ech, pieśń przebudzenia, melodia.
Want you in my life.
Też już tego nie ma. Dobra, idziemy na następny. Polskie struny mam dwa razy, o ile się nie
Hardwell on air.
werble. Jeszcze raz. Dobra, teraz idziemy z elfią kołysanką. Tego to mam sporo.
Your arms are my castle, your heart is my sky.
Dobra, jeszcze rozkaz bojowy.
They wipe away tears that I cry. The good and the bad times, we've been through them all. You make me rise when I fall. 'Cause every time we touch, I get this feeling. And every time we kiss, I swear I could fly. Can't you feel my heart beat fast? I want this to last. Need you by my side. 'Cause every time we touch, I feel the static. And every time we kiss, I reach for the sky. Can't you hear my heart beat so I can't let you go? Want you in my life. 'Cause every time we touch, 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 touch.
Welcome to the soundtrack of your nightlife. Hardwell on air.
Ile mi zostało? trzynaście, to jeszcze mogę coś powymieniać.
'Cause every time we touch, I feel the static. And every time we kiss, I reach for the sky. Can't you hear my heart beat so I can't let you go? Want you in my life.
Połowę tego mogę.
If you wanna run away with me, I know a galaxy and I could take you for a ride. I had a premonition that we fell into a rhythm where the music don't stop for life. Glitter in the sky, glitter in my eyes, shining just the way I like. If you're feeling like you need a little bit of company, you met me at the perfect time. You want me, I want you, baby. My sugar boo, I'm levitating. The Milky Way, we're renegading. Yeah, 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 yeah. I got you, moonlight. You're my starlight. I need you all night. Come on, dance with me. I'm levitating. You, moonlight. You're my starlight. I need you all night. Come on, dance with me. I'm levitating.
I'm one of the greatest, ain't no debating on it. I'm still levitated, I'm heavily medicated. Ironic, I gave them love and they end up hating on me.
Widzicie, szczatka.
She been waiting, been fighting hard for your love and I'm running thin on my patience.
To sobie atarkę jeszcze zbijemy przy, przy okazji.
Might have threw me off, but can't nobody stop the movement. Uh-uh, let's go. Left foot, right foot, levitating. Pop stars, Dua Lipa with the baby. I had
Ach, dobra, zbijemy sobie tą atkę. Szybko.
So catch up, go put some cheese on.
Get out and get your bread up. They always leave when you fall, but you run together. Weight of the world on my shoulders, I kept my head up. Now baby, stand up, cause girl, you.
You want me, I want you, baby. My sugar boo, I'm levitating.
Noż kurde.
We're renegading, yeah, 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 yeah. I got you, moonlight, you're my starlight. I need you all night. Come on, dance with me. I'm levitating. You, moonlight, you're my starlight. I need you all night. Come on, dance with me. I'm levitating.
Dobra, jednak nie podejdziemy, bo <laughs> widzę, że mulciaki z redów to przejęły. Także widzę, że gierka to ta piękna jest.
It's like a rocket, watch it blast off. And I'm feeling so electric, dance my ass off. And even if I wanted to, I can't stop. Yeah, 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 yeah. My love is like a rocket, watch it blast off. And I'm feeling so electric, dance my ass off.
Dobra, co by tu było jeszcze na wymianę, co bym się mógł pozbyć?
You want me, I want you, baby. My sugar boo, I'm levitating. The Milky Way, we're renegading.
Zbytnio nic bym już tu nie miał.
You, moonlight, you're my starlight. I need you all night. Come on, dance with me. I'm levitating. You can fly away with me tonight. You can fly away with me tonight. Baby, let me take
Och, to by w tym chyba odcineczku było na tyle, moi drodzy. Przepraszam, muszę się rozciągnąć, bo się zasiedziałem. Dobra, nic tu właściwie nie zdobyłem, przynajmniej z wymianki sobie ogarnąłem dwieście ile? dwieście trzydzieści samorodków, z tym, że nie wiem, czy będę coś z tym robił, jak te loterie mają tak wyglądać, to raczej nie chce mi się <laughs> bawić w nagrywanie tych loteryjek albo w ogóle cokolwiek losować. Dobra, dzisiaj taka szybka loteryjka, nie mam czasu zbytnio na pokazywanie, gadanie, zresztą nie, chc-, nie chcę już w tych filmach pokazywać zbytnio depo, bo potem mam za dużo wiadomości od klanowiczy i innych graczy o proszenie o złoto, czy pożyczanie hajsu i czy sprzedawanie legend, których na chwilę obecną nie sprzedaję. Dobra, dzisiaj to by było na tyle. Trzymajcie się, dzięki za oglądanie. Na razie, cześć, do następnego.